Polskie Radio Białystok.
Witam serdecznie. 2 sierpnia, piękny piątkowy wieczór. Ale widać, ludzie w Lubinie na Dolnym Śląsku mają inne, ciekawsze zajęcia niż oglądanie piłkarskiej ekstraklasy, bo frekwencja tutaj na stadionie przy Skłodowskiej mizerniutka. No a kibice drużyny z Białegostoku w liczbie, myślę, około 30 osób pojawili się w Lubinie. To i tak chwała tym, którzy te 650 km przejechali. 21 prawie minut gry za nami na stadionie w Lubinie. Zagłębie remisuje z Jagiellonią 0-0. Jaga próbuje znowu prawym skrzydłem. Przykryl uderza i poprzeczka, dobitka będzie Klimali, nie. Piękny lob Przykryla zza pola karnego. Przykryl zobaczył, że Forenc wyszedł 2-3 metry od własnej bramki, może trochę więcej. Dał mu taką piłkę za kołnierz, cofał się, cofał się rozpaczliwie. Forenc piłki nie sięgnął, ale ta spadła na poprzeczkę. Przykryl w szesnastce, jest lewe skrzydło, poda do Klimali, Klimala, gol! I nie ma spalonego, jest spalony. Teraz dopiero sędzia podniósł chorągiewkę. Długo, tak długo jak Klimala tej piłki nie dotykał, sędzia nie reagował. I teraz dopiero kiedy Klimala do piłki dopadł, wygląda na to, że to on spalił tę pozycję. Sędzia jeszcze czeka na potwierdzenie od sędziów wideoweryfikacji. Sędzia pokazuje, że gol! Jagiellonia prowadzi! No pierwszy raz jesteśmy w takiej sytuacji, kiedy sędzia nie pozwolił się od razu cieszyć naszym zawodnikom. 40. minuta gry, odnotujmy. Piłka z lewej strony pola <laughs> karnego Tomasza Przykryla wpadła do bramki. Właściwie z drugiego metra trafił do pustaka Patryk Klimala. Zoran przyspiesza grę do przodu, do Kamary, Kamara do Imaza. Wymiana podań, Imaz do tyłu, ale dobrze na wolne pole do Pospisila. Pospisil z dystansu uderzy. Nie, szuka Imaza. Imaz, piękny strzał! Ale gol Imaza! Ależ to była bramka! Magic touch Hiszpana Imaza po kapitalnym podaniu Pospisila. Asysta Pospisila i z 16 metra technicznym strzałem, muśnięciem w kierunku lewego słupka bramki Konrada Forenca. Znakomicie Jesus Imaz strzela swego gola. I to jest ten wymarzony przeze mnie scenariusz, że Jagiellonia ukłuje rywali na 2-0. Oni teraz albo się rzucą na nas w kompletnym amoku, postradają zmysły, a my ich znowu bęc na 3, albo po prostu zwieszą nosy na kwintę, a my im wtedy też bęc na 3. Jakby tam było, gdyby na koniec wyszło bęc na 3 i tak byłoby bardzo dobrze. Piłka w pole karne. Oj, tutaj groźnie! I bramka! I gola zdobywa Patryk Szysz. Niby z niczego, ależ chyba tutaj źle w bramce się zachował Damian Węglarz. Nasi się bawili, bawili, no i się dobawili. Gol w 70. minucie Patryka Szysza. Mówię, że ten chłopak coś w sobie ma.
Teraz, kiedy widać jego zbliżenie na telebimach, takie troszkę mocno odstające uszy, on tak trochę jakby radarami pod tymi uszami się posługuje, namierza tę piłkę w polu karnym. Ładny strzał, takim półszczupakiem, piłka zagrana z prawej strony chyba od Czerwińskiego. No i niespokojniej się zrobiło. Jak to w jednym momencie, to jest dziwna sprawa, wszystko się zmienia. Tu w Jagiellonii nawet pracuje od niedawna psycholog. No niech mnie ktoś wytłumaczy, dlaczego Jagiellonia, która przez 70 minut jest zespołem lepszym, na nic nie pozwala rywalom, teraz raptem się boi i raptem kapitalny kolejny strzał Guldana przy słupku, paruje Damian Węglarz. Jakżeż Zagłębie w ciągu 120 sekund przejęło inicjatywę, jak Jagiellonia się boi, jak Jagiellonia drży, jak Jagiellonia momentami stwarza wrażenie dzieci we mgle w tej defensywie. Już zbliża się do linii pola karnego, Starzyński ma dużo miejsca. Piłka do kogo tam? Bramka, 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 bramka! Łukasz Poręba zdobywa bramkę, znowu zaspaliśmy, już jest 2-2. To niemożliwe, no ale jak niemożliwe, jak możliwe. Jagiellonia znowu dała się zaskoczyć, znowu to szybko wszystko się rozegrało. Nasi defensorzy stali w miejscu i patrzyli, jak Starzyński, który nie jest Usainem Boltem, biegnie w pole karne, tę piłkę zagrywa na Łukasza Porębę. I kolejny młodzieżowiec w drużynie z Lubina w 78 minucie doprowadza do remisu, ależ Jagiellonia frajersko te gole traci. Klimala biegnie w pole karne, ostry kąt, będzie uderzał z ostrego kąta Klimala. Mudriński przerzuca piłkę nad poprzeczką, ale Mudri wszedł na tę piłkę, no tylko że przeniósł ją nad poprzeczką. 100-procentowa sytuacja Serba. Oj Mudri, Mudri, żeby ty zdrowy był, jak tyś w bramkę nie trafił teraz. I w tym momencie sędzia kończy mecz. Duży niedosyt mamy po tym meczu. Jagiellonia przez 70 minut rządziła na placu gry. Właściwie nie pozwalała Lubinianom na nic. Miała sytuację, prowadziła 2-0 i nagle zwariowała, nagle straciła całą koncepcję, dała się zepchnąć. Była bardzo pasywna w defensywie. Chodzi teraz i taki samotny na boisku jest Bodvar Bodvarsson. To nie był dobry mecz Islandczyka. Zagłębie Lubin, Jagiellonia Białystok 2-2. Halo Studio.